Waszym zadaniem jest odpowiadać na moje pytania bez używania tak, no lub nie. Jesteście gotowe?
Jasne.
<laughs> Było blisko. E, czy twoje imię zaczyna się na samogłoskę?
Oczywiście.
E, lubisz y, bardziej lato czy zimę?
Lato.
Studiujesz?
Yy, studiuję.
Jesteś zakochana?
Oczywiście.
Masz dzisiaj dobry humor?
Oczywiście.
Ej no, <laughs> uaktywnijcie trochę swoje umysły bardziej. Em, pijecie codziennie rano kawę?
Zaprzeczam. <laughs>
Być może.
Macie konto na TikToku?
Mam.
Mam.
A obserwujecie może telewizję młodych?
Zacznę obserwować. Użyj mózgu!
Dobra, jakoś z tego wybrnęłyście. Dla was, proszę bardzo. Mapa Polski zdrapka dla was od naszego partnera Podróżuj Tu i tam i życzymy miłego wieczorku.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.